Hej kochani, to znowu ja. Zapraszam Was dzisiaj serdecznie do Szkółki Leśnej w Brodłach w imieniu Nadleśnictwa Krzeszowice, jak i Wojewódzkiego Związku Pszczelarzy w Krakowie oraz w swoim własnym. Będzie się, kochani, działo. To jest pierwsze takiego rodzaju wydarzenie, czyli Dzień Matki Pszczelej. Takich atrakcji jeszcze nie było. Tak fantastycznej zabawy i przekazu jeszcze nie było, więc od 13 ruszamy w Krakowie. Dziękujemy również Radiu Kraków oraz Klinice Zdrowego Chomika za wsparcie medialne. Z Wami, kochani, sięgamy gwiazd. A mam nadzieję, że z Wami wszystkimi się zobaczymy, jak tylko będziecie dali radę przyjść. Jeżeli nie, mam nadzieję, że uda mi się chociaż trochę nagrać, pokazać zdjęć, jak fantastycznie potrafimy się bawić z pszczołami. A tu za mną, kochani, jest bodziszek. Jakbyście chcieli pięknego, skromnego kwiatka do swojego ogrodu, polecam. Dzisiaj są przepięknie oblatywane przez pszczoły, a mało tego, za każdym razem, kiedy siada pszczoła na tym kwiecie, dotyka takiego maleńkiego pręciku. Tam na końcu jest taka troszeczkę imitacja kwiatuszka i wygląda to, jakby w pazurku trzymała kwiatka dla Was. Polecam i zapraszam serdecznie. Miłego!